Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku Panny na luty 2025. Pierwszy tydzień mamy as denarów, as buław, dwa asy na początek, no tak ładnie się zaczyna. Trójka kielichów, bardzo ładnie. Cały pierwszy tydzień wygląda obiecująco, interesująco. Teraz mamy drugi tydzień, paź mieczy. Król denarów, o to się panny ucieszą, bo i pieniądze się pokazują. Ósemka mieczy, no to już wezmę ją na bok, ale to nie znaczy, że nie będę o niej mówić. Po prostu tu mam tyle miejsca akurat. Teraz trzeci tydzień. Zmartwychwstanie. Dwójka buław. Kapłanka. Dobrze. Kapłanka z takim namaszczeniem, mówię. Zaraz powiem, co to ta kapłanka. Szóstka kielichów, to już jest czwarty tydzień. Transformacja. As kielichów. W sumie trzy asy. Raz, dwa, trzy. Trzy asy. No i pieniądze też się pokazują, także całkiem optymistycznie. No te asy bardzo, bardzo są ciekawe. To są trzy nowości, trzy szanse. No ale bardzo ciekawe, bo tu jest szansa na spełnienie w materii, tu jest szansa na pozytywne działanie lub dobra wiadomość, tu też może być dobra wiadomość lub szansa na coś nowego w uczuciach. I teraz po kolei. Rozpoczynamy tutaj as denarów. Dobry, dobry początek dla propozycji finansowych, czyli może być to propozycja jakiejś transakcji typu kupno-sprzedaż, może to być propozycja pracy obiecującej, tak, bo tu w świetle kolejnych kart rzeczywiście wygląda to obiecująco, czyli albo pójdziecie do nowej pracy, albo tu jakaś transakcja, na przykład wiązana transakcja, że no coś starego sprzedacie, na przykład mieszkanie albo samochód, a coś nowego kupicie w to miejsce, też to może być mieszkanie czy samochód. I cóż dalej, no mogą to być zakupy innego rodzaju, na przykład zakup czegoś do mieszkania, czyli meble albo urządzenia AGD, czy jakiś sprzęt komputerowy, no czy tam cokolwiek, co jest potrzebne. Tu chodzi o to, że jest szansa na spełnienie w materii, czyli to, co potrzebujecie, tu możecie osiągnąć w materii. Mogą to być też nowe, lepsze perspektywy zawodowe i w świetle tutaj tego króla denarów to rzeczywiście tak to wygląda, że wasza kariera tu się może posunąć do przodu też w obiecujący sposób. Perspektywy zawodowe, no czyli co? Albo nowy kontrakt może być, albo podwyżka i awans tutaj, jeśli chodzi o te dwie karty.
Wasze ambicje mogą zostać zaspokojone, mówi król denarów. Ja już tak połączę te dwie energie, żeby tutaj, no bo to jest na ten sam temat w sumie. Cóż jeszcze? No może być rozpoczęcie własnej działalności, też by to mogło być. Zarobkowej oczywiście, mówię o działalności zarobkowej, aczkolwiek i jeszcze tu się pokazuje ciekawa działalność, zaraz przejdę do tego. Tu jeszcze dokończę. To może być finansowanie nowych projektów albo jakieś dodatkowe pieniądze, na przykład ze spadku, czy tam jeszcze z czegoś innego, bo tutaj możliwości jest bardzo dużo, dla każdego to inaczej się oczywiście zrealizuje, jak zwykle. Cóż jeszcze? Możliwość remontu. Jeżeli ktoś nie kupi mieszkania, może na przykład wyremontować mieszkanie albo je jakoś tam udoskonalić, jakieś coś takiego zakupić, co sprawi, że będzie więcej komfortu, więcej zadowolenia. Generalnie chodzi o otwarcie się na te nowe możliwości. Teraz połączę te trzy asy, bo tu już w zasadzie powiedziałam, ale ponieważ są aż trzy asy, więc tak też je będę łączyć, że są trzy nowości. Te dwie mogą być powiązane, bo tu jest albo nowa praca, albo transakcja, albo coś i nowe działanie. Czyli te dwa asy tu jeszcze połączę. Tego połączyłam dlatego, że tu jest też coś nowego, tak? Ale na razie się zajmę tym, czyli asem buław. A z buław, no to cóż to takiego? No może być nowa wiadomość lub nowy pomysł lub jakieś ciekawe wydarzenie, które jakoś tam was wciągnie, że tak powiem, albo zainspiruje. Może was coś zainspirować. Jest to nowa szansa, nowa możliwość na nowe działanie. To może mieć związek właśnie z tą nową pracą, o której tu wspominam, że może być nowa praca czy nowy projekt. To może mieć jedno z drugim jak najbardziej wiele wspólnego. Tu widać ekscytację, widać zadowolenie, radość, radość działania, radość w działaniu. Wielki napływ energii, entuzjazm się pokazuje. No i jeszcze ta trójka kielichów bardzo obiecująco to wygląda. Ja nie mówię, że wszystko będzie idealnie się układało, bo to nigdy, nigdy tak nie jest, ale ten pierwszy tydzień rzeczywiście wygląda interesująco. Jest jakiś tutaj impuls, który was pobudza do działania. Coś nowego, no w każdym razie coś nowego. I tu, i tu coś nowego. Podążanie za pasją może to być na przykład, czyli działanie z pasją, zainteresowaniem. To może się wiązać albo z jakimś hobby, albo z pracą zawodową, albo z podróżą dla niektórych. To mogą być podwaliny pod twórcze przedsięwzięcia, bo są pomysły. Są pomysły. Jest też chęć wprowadzenia zmian, no i jest to natchnienie, no to właściwie ma związek z pomysłami, no bo do pomysłów natchnienie jest jak najbardziej potrzebne.
Optymizm też jest. No optymizm i tu, i tu w sumie. Optymizm. Może być nowa znajomość tu i tu. Czy to będzie ta sama? Niekoniecznie, bo to jest tak w innym tygodniu, więc to tu może być nowa znajomość, a tu jeszcze inna znajomość. Tu taka bardziej od serca może być na przykład. Może być to jakiś prezent, jakaś dobra okazja, jakiś prezent od losu na przykład. Niekoniecznie od jakiejś osoby, może być prezent od losu. No i macie co świętować. Macie co świętować, czyli albo będziecie świętować to, co dobrego się tu wydarza, albo po prostu będzie to impreza bez okazji, też tak może być. No tu są różne opcje, bo albo będzie to jakieś szczęśliwe kolejne wydarzenie, które właśnie będziecie chcieli uczcić, albo jakaś impreza taka właśnie na luzie. Mogą być urodziny, imieniny, mogą być nawet i zaręczyny, chociaż tutaj nie było takich kart na temat miłości na razie, więc ja tak przy tych zaręczynach nie będę obstawać, ja tylko mówię, jakie są opcje. W każdym razie jest wesoło, jest wesołe towarzystwo, jesteście tutaj w gronie osób, czy to zaprzyjaźnionych, czy znajomych, no rodzina też może być, ale najczęściej jednak tutaj w gronie przyjaciół spędzacie czas wesoło, <laughs> wesoło. Dobrze, to teraz mamy tutaj, o, tak troszkę pokażę, bo nie widać, paź mieczy. No, czyli potrzebujecie informacji, ale nie plotki. No tu mogą by powstać plotki. Może po tym wydarzeniu szczęśliwym takim, po tej imprezie, może jakieś plotki, a może szukacie informacji już na poważniejsze tematy i chodzi o to, żeby ta informacja była prawdziwa, bo jeżeli nie będzie prawdziwa, to wam nie pomoże. Więc trzeba ją sprawdzić, sprawdzić jej wiarygodność, przepuścić te informacje przez siebie przede wszystkim, żeby zobaczyć, jak one z wami rezonują, bo jeżeli nie rezonują, no to podejrzane, <laughs> ale można jeszcze inaczej sprawdzać. Także wszelkimi sposobami sprawdzać trzeba informacje tym mieczem prawdy, który tu trzymacie. Trzeba się odcinać od wszelkiego kłamstwa, od półprawdy, od iluzji, no i oczywiście od plotek. Dobrze, to tutaj teraz mamy tego króla denarów. Ja już tu właściwie powiedziałam, że w kwestii finansowej to wam się tu dobrze wiedzie, bo albo macie ten nowy projekt i możliwość realizacji siebie, swoich pomysłów, swoich umiejętności też, ale także macie możliwość zaspokojenia swoich ambicji. Wam się tutaj naprawdę dobrze dzieje. Taką macie pozytywną energię do odniesienia sukcesu, czyli nie tylko do pracy, ale do odniesienia sukcesu. No może wam właśnie zależy na jakimś awansie czy na czymś takim i macie tą energię, że możecie odnieść sukces, czy awans to będzie, czy tam jeszcze coś. W każdym razie to jest dobra karta i dla biznesu, i dla takiej pracy, właściwie dla każdej pracy zarobkowej.
Co byśmy tu jeszcze powiedzieli? No taki mały cesarz, czyli macie tu zaspokojone swoje potrzeby materialne, ale nie tylko, bo tutaj ogólnie jesteście tutaj zadowoleni z życia. Co później następuje? No trochę bojkotujecie te dobre energie, które tu wcześniej były, bo zaczynacie myśleć negatywnie, że tak powiem. Czyli zaczynacie myśleć według jakichś starych schematów, niekorzystnych programów umysłu, starych schematów myślowych oczywiście. Także tutaj dobrze by było się przyjrzeć się po prostu tym swoim myślom, czy one są prawdziwe, czy rzeczywiście jest tak źle, jak tutaj postrzegacie, bo wcześniej postrzegaliście fajnie i działo się fajnie. Tutaj postrzegacie negatywnie i dzieje się w ten sposób, że nie widzicie jakichś możliwości. Tak troszkę czujecie się ograniczeni. Mówię troszkę delikatnie, bo tutaj no widać to ograniczenie, ale to jest przede wszystkim blokada ze strony umysłu. No i dobrze by było się troszeczkę przeprogramować, zmienić te myśli. Także tutaj no, jest to też lekcja kreatywności, bym powiedziała, bo jeżeli my nie widzimy wyjścia z jakiejś sytuacji, no to możemy pomyśleć nad tym, żeby jednak jakieś rozwiązania znaleźć, może jakieś zupełnie inne, nowe, jakiego wcześniej nie stosowaliśmy, coś nowego wymyślić. Także to jest też lekcja kreatywności. Trzeci tydzień mamy zmartwychwstanie, no to ten problem tu wygląda na to, że się zakończy, bo tu jest zakończenie jakiegoś etapu w waszym życiu, połączone z wyciąganiem wniosków. Tu trzeba się przyjrzeć temu, co zrobiliśmy, czy to było dobre, takie zadowalające w tym sensie. Bo nie będziemy tutaj oceniać pod kątem jakichś tam grzechów czy wyrzutów sumienia. No, wyrzutów sumienia może nie to chciałam powiedzieć, tylko żeby nie oceniać czegoś jako złe, ponieważ no, my się na doświadczeniach uczymy, więc tu jeżeli będziemy oceniać swoją przeszłość jako złą, no to nie będzie tego ani zadowolenia, ani konstruktywnych wniosków, tylko będzie właśnie smutek, żal i tak dalej. A tu chodzi o to, żeby się uczyć na tych doświadczeniach z przeszłości, wyciągnąć wnioski na przyszłość. No i z tą wyciągniętą mądrością wkraczamy już w jakiś kolejny okres. To jest ta mądrość wasza. Natomiast tu po drodze jeszcze jest znak zapytania, bo się zastanawiacie, w którą stronę iść. Czyli ten nowy okres życia, nowy etap życia rozpoczyna się od pewnego dylematu, ale to nie jest jakiś wielki problem. Po prostu zastanawiacie się, czy iść w lewo, czy w prawo, czy tu, czy tam. Może to dotyczyć nowej pracy, może dotyczyć wielu innych spraw życiowych. Po prostu się zastanawiacie.
No dobrze by było posłuchać głosu intuicji, zresztą kapłanka też o tym mówi, bo głos waszej intuicji to jest głos waszej mądrości wewnętrznej i tutaj najlepiej będzie podpowiadał też kapłanka, jest to osoba w stanie równowagi, tak? Tu jest pokazana ta równowaga między skrajnościami, czyli jeżeli jesteście w takim stanie równowagi, to wtedy te podpowiedzi wewnętrzne przyjdą, one będą miały większą łatwość, żeby zapukać do was, do waszych drzwi, do waszego serca, do tego, co tam czujecie wewnątrz. One się tu będą pokazywać, one będą tu podpowiadać, ale najpierw trzeba właśnie osiągnąć ten stan równowagi. Kapłanka mówi też o dobrych decyzjach, także i finansowych, czyli podobnie jak tutaj król denarów. Także i mimo że to się kojarzy z duchowością, to jednak dobre decyzje finansowe też tutaj mogą być. I mamy szóstkę kielichów. No tu nadal jest równowaga i to może powodować albo jakieś ciekawe spotkanie z kimś z przeszłości, albo poprawę stosunków w rodzinie, albo jakieś spełnienie, może nie z tych największych, takich już super, ale też może być miło, bo to jest ta równowaga. Jak jest równowaga, to zawsze się lepiej dzieje, bo nie ma tych skrajnych emocji, także tutaj się całkiem przyjemnie może ułożyć, jakieś spełnienie może być. No i to, co mówiłam, czyli spotkanie osoby z przeszłości, ale jednocześnie jest uwaga, aby nie tkwić w przeszłości, żeby nie żyć przeszłością, zresztą tak jak i tu. Ja tego może tu nie mówiłam, ale to teraz połączę, że tutaj są takie uwagi, aby nie tkwić w przeszłości, zamknąć przeszłość i żyć chwilą obecną i tą radością, która jest tu i teraz, bo tu się też pokazuje radość. To jest też taka radość tu i teraz i to jest coś nowego. Ja już tu mówiłam, że są trzy nowości, trzy asy. Macie trzy asy w rękawie. Każdy inny, ale wszystkie są ciekawe, fajne i tu jest akurat dużo radości. Zresztą tu też mówiłam, że entuzjazm jest i radość. Zresztą tu trójka kielichów też mówi o radości, także tej radości nie zabraknie. Co to może być? No więc poznanie nowej osoby może być, to już chyba wspominałam, ale mogą być to początki nowego związku, a zakończenie starego na przykład, bo tu też karta zakończenia znowu się pojawia. Tu było zakończenie, ale tu kolejny. To jest połączone z transformacją, więc może będziecie chcieli coś przetransformować, może te myśli tutaj, o te blokujące, a może emocje oparte na tych myślach, może emocje będziecie chcieli tu przetransformować, czyli coś będziecie chcieli zmienić i to znowu jest zakończenie etapu. Tak jak tu mówiłam, zakończenie etapu, tak i tu, z tym, że tu jest połączone z tą transformacją.
Tu jeszcze mogą być narodziny dziecka, przypomnę, albo narodziny jakichś pomysłów, idei, inspiracje, coś nowego, jakieś szczęśliwe wydarzenie może być, ale inne niż to, coś nowego, po prostu coś nowego. Widać tu spokój, ale też widać radość, czyli radość i zadowolenie jest tu czymś wiodącym, że tak powiem. Cóż jeszcze? No może być jakaś przyjemność, ale taka właśnie coś nowego, coś nowego. Może być nowa miłość. Co jeszcze? Prezent od losu. No tak troszkę podobnie jak tu, ale tu jest więcej uczuciowości widać, a tu jest więcej działania, więc to jest tu powiązane z nowym działaniem, a to ze świeżością uczuć, czyli no nowa jakaś radość. Nowa radość może być też nowa miłość. Może być też owocny jakiś taki twórczy czas. Pasja, kreatywność, wena twórcza, narodziny nowych projektów. No w sumie tutaj też mogą być narodziny, tylko tak jak mówiłam, to jest połączone z działaniem, a to bardziej z uczuciami, z radością. Radość związana z czymś nowym. Także szczerość serca, otwartość serca, czyli jesteście gotowi na nowy związek. Jeżeli ten stary związek się zakończy, wy szybko będziecie gotowi na ten nowy związek. Możliwość rozpoczęcia czegoś nowego. Czy to biznesu, bo są aż trzy takie asy, które też by mogły na to wskazywać. Jeszcze król denarów jest też taki biznesmen trochę. Albo możliwość czegokolwiek, co jest nowe, ale wiąże się z radością. No dobrze, to chyba wszystko. 17 minut. Zdrówka, do usłyszenia.